Dziś pokażę Ci, jak możesz udostępnić swoją lokalizację ze swojego iPhone'a lub iPada. To bardzo proste i działa dokładnie w ten sam sposób. Jeśli chcesz udostępnić swoją lokalizację, ponieważ na przykład wybierasz się w podróż i chcesz, aby bliska Ci osoba mogła wiedzieć, czy coś się stało lub śledzić, gdzie jesteś, dziś pokażę Ci, jak to zrobić. To bardzo łatwe. Wchodzimy do tej aplikacji tutaj, to aplikacja Znajdź. Dotykamy jej, a następnie przechodzimy do menu po lewej stronie, do zakładki Osoby. Tutaj zobaczymy wszystkie osoby, z którymi obecnie dzielimy się lokalizacją oraz te, które dzielą się lokalizacją z nami. Aby udostępnić swoją lokalizację, dotykamy znaku plusa po prawej stronie i wybieramy opcję Udostępnij moją lokalizację. Teraz wybieramy kontakt, któremu chcemy udostępnić lokalizację, lub możemy wpisać jego nazwę bądź numer telefonu bezpośrednio. Gdy już wybierzemy kontakt, naciskamy Wyślij. Ta osoba otrzyma powiadomienie, że właśnie udostępniliśmy jej naszą lokalizację oraz zapytanie, czy chce udostępnić swoją lokalizację w zamian. W ten sposób ta osoba będzie mogła zobaczyć Twoją lokalizację. Do zobaczenia!